W Sheffield w północnej Anglii podczas uroczystej mszy żałobnej o charakterze państwowym pożegnano zmarłego 16 lipca profesora chemii Andrzeja Maczka, syna legendarnego dowódcy pierwszej dywizji pancernej.
Żegnamy profesora Andrzeja Maczka, który dla pamięci o swoim ojcu, o żołnierzach pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej uczynił bardzo wiele. Był tym ambasadorem polskiej historii poza granicami jako wybitny naukowiec. Wszędzie przypominał, że wolność Francji, Belgii, Holandii to jest wolność okupiona krwią polskich żołnierzy dowodzonych przez jego ojca. Że nie byłoby wolnej Europy bez polskich żołnierzy. I chciał bardzo, aby Europa o tym i świat pamiętały.
Doktor Andrzej był takim bardzo skromnym człowiekiem, wbrew pozorom. Nie lubił dużego zamieszania wokół siebie, a przez to był taką postacią, którą każdy chciał odkryć. To było urzekające, że człowiek pochodzący z rodziny, która tak dużo przeszła w historii, która tak dużo przeszła, no nie mówię już nawet o szlaku tym wojennym, ale już powojennym, jest w stanie nosić tak głęboko w swoim sercu te właśnie trzy słowa: Bóg, honor, ojczyzna.
Miałem przyjemność poznać profesora dużo wcześniej. Jeszcze jak dowodziłem 10. Brygadą Kawalerii Pancernej na jednej z uroczystości w Bredzie, uroczystości związanych z upamiętnieniem rocznicy zdobycia Bredy. Traktowaliśmy go jako niesamowitego, wspaniałego intelektualistę, który robił bardzo dużo dobrych rzeczy, kontynuował misję swojego ojca, który dla nas jest taką legendą i nie tylko ładnie brzmiącą, ale rzeczywiście jedyny generał, który można powiedzieć, że nie przegrał żadnej bitwy.
Niestety nie mógł być dzisiaj z nami pan minister Zbigniew Rau, ale skierował do rodziny i do uczestników tych dzisiejszych uroczystości list. Podobnie uczynił minister Jan Dziedziczak, również pan ambasador Piotr Wilczek. Oprócz tego mieliśmy list pani prezydentowej, także te osoby, które z różnych powodów nie mogły być tutaj osobiście, były dzisiaj myślą z nami i łączyły się z uczestnikami tych uroczystości.
To jest bardzo ważne, żeby trzymać tą tradycję, bo to jednak jest tradycja pierwszej dywizji pancernej. To nie można zapomnieć, co te żołnierze robili w Wielkiej Brytanii. To, że Anglicy o tym nie wiedzą, to jest właśnie praca, żeby otworzyć tą historię, żeby Anglicy się nauczyli.
Żegnamy człowieka, który był uosobieniem dobroci. Wspaniały, ciepły człowiek, a kiedy patrzyło się na niego i rozmawiało z nim, a znało się relacje podkomendnych jego ojca, generała Stanisława Maczka, to można było powiedzieć, że generał Maczek w osobie swojego syna jakby obcował między nami. To jeden z najlepszych synów Rzeczypospolitej, który nigdy nie stracił nadziei na to, że Polska odzyska wolność.